Grupa obrzędowa Zespołu Pieśni i Tańca Rochy z Sędziszowa Małopolskiego zajęła drugie miejsce na 37. Ogólnopolskim Konkursie Tradycyjnego Tańca Ludowego. Konkurs poprzedziło seminarium warsztatowe zorganizowane 15 października w Wojewódzkim Domu Kultury w Rzeszowie. Jego tematem był folklor Lachów Sądeckich. Kolejnego dnia w Gminnym Centrum Kultury, Sportu i Rekreacji w Świlczy z siedzibą w Trzcianie odbył się przegląd konkursowy tradycyjnych ludowych tancerzy z całej Polski. Głównym celem wydarzenia jest ochrona przed zanikaniem tradycyjnego folkloru, a w szczególności tańca ludowego.
Coraz więcej zespołów widzimy stylizowanych. Nie pokazujemy tych regionów czy tych układów tanecznych tak, jak one drzewie wyglądały. Jednak ręka instruktora, choreografa, tych animatorów, którzy tworzą ten ruch amatorski w poszczególnych regionach, jest skażona ręką instruktora. Natomiast ten ogólnopolski konkurs tradycyjnego tańca ludowego i ich uczestnicy pokazują nam ten taniec nieskażony. I to jest wartość naprawdę chyba największa, jaka może być.
Grupa obrzędowa Rochy zaprezentowała podczas konkursu spektakl w sędziszowskiej karczmie.
To jest taki nasz, można powiedzieć, kultowy taki, no, zestawienie tych tańców z ziemi sędziszowskiej i okolic. I akcenty zagorzyckiej, sędziszowskiej, tutaj też taka nuta troszeczkę nockowskich. Także myślę, że no, to jest taki układ, którym długo ćwiczymy, dopieszczamy go i myślę, że zawsze dobrze promuje nasz region.
Rewelacja, naprawdę byłem pod wielkim wrażeniem, kiedy oglądałem, znam grupę, dlatego że pani Krystyna Szczerbiak była również moim instruktorem przez wiele, wiele lat, założycielem zespołu Pieśni i Tańca Połanie. Współpracujemy z Sędziszowem, wymieniamy się swoim doświadczeniem, ale również i materialnie. Natomiast grupa Rochy, rewelacja.
Możemy się pochwalić wspaniałą kadrą instruktorską. Pani Krystyna no, już od wielu lat w sposób doskonały nas prowadzi i ciągle wyszukuje jakichś tam nowych takich niuansów, które wprowadzamy do tych naszych tańców. No myślę, że też autentyzm tych osób, jest jako grupa obrzędowa, więc są to osoby już, które Tą kulturę, nazwijmy to taką, od dziecka jak gdyby odbierały, uczestniczyły czy w obrzędach, czy w zabawach, czy w tych tańcach, znają je z autopsji. No my tak troszeczkę się od nich uczymy, ci trochę młodsi. No i myślę, że to jest takie połączenie takiego doświadczenia, trochę takiej żywiołowości. No i to myślę, że to jest taki tygiel, w którym się miesza no, te cechy i myślę, że to z takim pozytywnym efektem dla publiczności, bo dla niej w sumie występujemy.
Jak mówi instruktor i choreograf grupy obrzędowej Sędziszowskich Rochów, takie konkursy i festiwale są potrzebne, bo pomagają chronić tradycję i dorobek kulturowy. Niestety to zadanie wraz z upływem czasu jest coraz trudniejsze.
Ja zauważam takie zjawisko, że małe miasteczka wstydzą się swoich korzeni, wstydzą się tej wiejskości takiej, w takim pejoratywnym znaczeniu, prawda? Natomiast duże miasta zakładają kluby taneczne, domy tańca i oni zaczynają kultywować te tańce ludowe. Są festiwale, wszystkie Mazurki świata, wszystkie Oberki, Warszawa, Łódź, Lublin, są domy tańca, a u nas wieś troszeczkę chce jak gdyby no, predestynuje do miejskości bardziej niż do tego, żeby chronić te swoje korzenie, coś tak wspaniałego. No, my podziwiamy zawsze tancerzy z Zagorzyc, z Gnojnicy i próbujemy do nich równać. Oglądamy mnóstwo autentycznych materiałów nagranych w latach 60., bo jeszcze żyli tancerze urodzeni powiedzmy w latach 20. I do nich próbujemy równać. Czyli my nie jesteśmy zespołem autentycznym, ale autentyzowanym i już opracowanym artystycznie. I to nas wyróżnia, że właśnie staramy się bardzo być in crudo, od źródeł. Nie stylizujemy tego tańca.
Emocje i pozytywne nastawienie nie opuściło grupy obrzędowej Zespołu Pieśni i Tańca Rochy nawet po zejściu ze sceny. Po występie tancerze wspólnie z kapelą zespołu cieszyli się ze swojej obecności w Trzcianie przed budynkiem Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji.
Popatrzcie się, jak Józef hula!
Józefie, na wyrtkę!
Ogłoszenie wyników oraz wręczenie laureatom nagród odbyło się 17 października w Wojewódzkim Domu Kultury w Rzeszowie. Grupa obrzędowa zajęła drugie miejsce. Gratulujemy.